Wczoraj zasiałem pierwszy kawałek grochu, cztery i pół hektara. Pole znajduje się w tamtą stronę, tam jest położone. I wczoraj jadąc na te pole, przyjeżdżałem koło tego pola pszenicy i nie omieszkałem, zatrzymałem się, przyszedłem, krótki materiał nagrałem. Niestety okazało się, że podczas przerzucania pliku do programu, w którym obrabiam, wyskoczył jakiś błąd i niestety nie dało się tego odtworzyć, więc postanowiłem, że przyjdę i pokażę wam, jak tutaj wygląda pszenica, no bo pole jest ładne, nie będę ukrywał, wygląda naprawdę ładnie, yy, pokazowo. Wcześniej zszedłem, byłem w takim dołku, więc w ogóle było ekstra, ale myślę, że to chyba niezależnie od miejsca, w którym, w które wejdę na tym polu, wygląda naprawdę pszenica super. Mam tutaj też kilka odmian. Muszę sobie dokładnie posprawdzać, jakie odmiany dokładnie zostały wysiane. Siew się odbywał za pomocą prowadzenia R T K, więc jest naprawdę wszystko jak od linijki zasiane. Wygląda to fenomenalnie, tym bardziej, że zobaczcie, pole jest dosyć długie. Może na ścieżkę pójdę i sobie zobaczycie, i jest, i przez całą długość praktycznie ścieżka jest taka sama. Idzie pięknie przez całą długość, tam aż na tą górkę. Naprawdę e, wygląda to, wygląda to fajnie. E, dodatkowo po prostu same rośliny wyglądają bardzo fajnie, są bardzo żywe, takie rozbudowane i to też e, tak jakby troszeczkę uwaga, uwaga albo dowód na to, że ten azot, który był podany wcześniej, po którym przyszły przymrozki i tak dalej, nie uciekł nigdzie. On po prostu był w ziemi i w momencie, kiedy temperatura nam się poprawiła, zaczął działać i to widać bardzo fajnie działa. Ja podałem tutaj na tym polu dwieście kilogramów saletrosanu, dwadzieścia sześć, czyli pięćdziesiąt dwa kilogramy azotu w czystym składniku i to w tych formach takich e, działających, znaczy oczywiście mam tu formę saletrzaną, która szybciej działa, ale też jest forma amonowa, wolniej działająca, więc to nie jest tak, że on dostał pięćdziesiąt kilogramów takiego szybkiego azotu, kolokwialnie mówiąc, tylko tak do, spokojnie ten azot jest dozowany, a mimo wszystko no pszenica zrobiła się bardzo intensywnie zielona, fajna, taka ładna, ciemna. Chciałbym tu wyrwać jakąś roślinę. Wiem, że jedną, jedną się nie uda. Cały kopiec trzeba będzie wyrwać, ale postaram się z tego Wyprofanować jedną. O, tu mamy taki przykład jednej dużej rośliny. Mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy duże pędy, takie grube. I jeszcze dodatkowo cztery w sumie duże i dwa mniejsze. Czyli sześć pędów, co oczywiście jest ilością zbyt wysoką, dlatego też ten azot nie został podany w większej ilości, a, a wydaje mi się, że może nawet to było za dużo, te pięćdziesiąt kilogramów. Ale myślę, że będzie, że, że, że okej, tak? Zakład, załóżmy, że dwie, dwa pędy roślina nam odrzuci. Tu prawdopodobnie jak rozciągnę pochwę liściową, to jeszcze wyjdzie rozkrzewienie. A nie, tutaj nie, oj. Mm, dobra, nie wychodzi, to nie wychodzi. Mniejsza o, czyli mamy sześć pędów, w tym trzy takie bardzo mocne. E, siałem dwieście pięćdziesiąt sztuk na metr, nawet jak coś nie przezimowało, ale raczej wygląda na to, że jest, że wszystko, ale różnie bywa, to możemy założyć gdzieś te siedemset kłosów. Jeżeli byłoby siedemset kłosów na metrze, to byłaby petarda. Pszenica zdrowa. Oczywiście są jakieś objawy chorób, które by występowały jesienią, jakieś tam septoriozy. Wiem, że wczoraj jak, jak byłem, to akurat trafiłem na takiego liścia, który był porażony. A tutaj akurat jak na złość nic nie ma. No nie ma mączniaka, nic a nic. Na podstawie na razie nic się nie dzieje. Naprawdę rośliny są intensywnie zielone, zdrowe. O, tu są oznaki septoriozy. I teraz właśnie jeżeli chodzi o jakieś plany, o grzybówki i tak dalej, może się przejdę. Przede wszystkim, niezależnie od tego, jak, na jaki produkt postawicie, zwróćcie uwagę na to, jakie w nim są substancje aktywne, bo to ma bardzo duży wpływ na termin zabiegu. Bo jeżeli postawimy na produkty, które zawierają triazole, azole, no to jednak musimy pilnować wyższych temperatur. Zawsze się mówi dziesięć dwanaście stopni w górę, tak? dziesięć to takie minimum, dwanaście już będzie fajnie, a jak będzie wyżej, to też dobrze. To jak najbardziej. <clears throat> Więc tutaj, jeżeli mamy produkty właśnie oparte na substancje, które wymagają wysokich temperatur, no to musimy zrobić zabiegi w momencie, kiedy te wysokie temperatury są, bo inaczej aktywność będzie kiepska. A dodatkowo może dojść do jakiejś tam fitotoksyczności. Są produkty, które mogą być stosowane w niższych temperaturach. No i takim najlepszym przykładem jest morfolina. Tutaj oczywiście to jest w kierunku typowo mączniaka.
I tutaj jeżeli... Yy, bo to wszystko zależy od tego, w jakiej fazie mamy pszenicę, tak? Jeżeli mam, mam mocne pszenice, mocno rozwinięte, tak jak powiedzmy tutaj ta moja, no to jednak ten zabieg T jeden wydaje się, że będzie dosyć wcześnie, tak? Bo jeżeli mamy pszenicę siane później, czy to po burakach, czy po kukurydzy, to wtedy spokojnie możemy sobie wziąć produkty oparte na właśnie te triazole, bo będziemy, bo wiemy, że zrobimy tamtą tę jedynkę później, kiedy te warunki prawdopodobnie będą lepsze, jeżeli chodzi o temperaturę. Tutaj też mam różne odmiany zasiane, ale no kapitalnie to wygląda te zasiane. Dobra, w tych wcześniejszych pszenicach miejmy właśnie świadomość tego, że temperatura może być nie do końca idealna. I tu też warto zwrócić uwagę na regulację, bo ja, ja u siebie przynajmniej, myślę, że większość tak osób też robi, bo to jest najskuteczniejszy wtedy zabieg, robi regulację z zabiegiem T jeden. T jeden robimy, czy też zabieg regulacyjny jest najbardziej skuteczny w momencie, kiedy kolanko odbija nam się od węzła krzewienia, odrywa na wysokość centymetra, dwóch, tak maksymalnie, dwóch to już jest trochę opóźniony zabieg, ale też skuteczny, ale tak centymetr to jest super. I tutaj też musimy uważać, co stosujemy, bo są substancje, które wymagają wyższych temperatur, jak trinexapac czy C C C. I tutaj im wyższa temperatura, tym możemy dać mniej substancji aktywnej. Nieraz bywa tak, że możemy zastosować półtorej litra na przykład C C C i te półtorej litra zastosowane w pochmurny dzień zadziała gorzej niż na przykład zero przecinek osiem litra zastosowane w słoneczny dzień. Dodatkowo, gdy są niskie temperatury, to te substancje są wolniej przemieszczane w roślinie i może dojść do fitotoksyczności. Są oczywiście też produkty, które działają lepiej w niskich temperaturach. Są one też troszeczkę droższe tutaj, ale również są bardzo skuteczne i wtedy one dają nam jakby taki parasol bezpieczeństwa właśnie w terminie stosowania. Z tego co pamiętam, to chociażby proheksadian wapnia może być stosowany w niższych temperaturach, również bardzo, bardzo skuteczny, skuteczna substancja aktywna. Ja prawdopodobnie na tym polu zastosuję takie moje sprawdzone rozwiązanie, czyli właśnie C C C z trinexapakiem. Jeżeli będziemy, planujecie zrobić sobie, będziecie planować jakieś nawożenie dolistne, to pamiętajcie na przykład o tym, że miedź potrafi pogryźć się z prochlorazem, z substancją, która działa głównie na <clears throat> podstawę źdźbła, która jest bardzo skuteczna, tania, Ale właśnie gdzieś tam potrafi nam się troszeczkę pogryźć. U siebie na tym polu planuję input triple plus właśnie C C C z trinexapakiem. I tu trzeba będzie pilnować tej pszenicy, bo ona już ma postawione źdźbła ku górze. Tak naprawdę ma być teraz troszeczkę chłodniej, ale jak temperatura się poprawi, to na pewno myślę, że oj, parę dni, ja wezmę sobie tą roślinę do domu, zobaczcie jaka roślina. Wezmę jaki korzonek długi, spójrzcie. Pięknie to wygląda. Zobaczcie, jaki mamy, mamy pęd długi. Gruby, mocny, silny, prawda? I tu za chwilę będzie się pojawiało kolanko. Ja jestem zwolennikiem wczesnego zabiegu T jeden. Wtedy możemy troszeczkę obniżyć dawkę. Wszystko zależy od tego oczywiście, jakie mamy stanowisko, po czym jest to stanowisko. Ja mam tutaj stanowisko po rzepaku, więc mogę sobie śmiało opu-, o, o, obniżyć dawkę em, preparatu. Dodatkowo tu jest jakiś pokaz mączniaka, ale to jest stary mączniak, który już ma taką łososiową barwę. On był, po prostu zginął. Być może mróz go wyskoczył między mrozami, przyszedł przymrozek, tak było w zeszłym roku na przykład, i przymrozek zwalił nam mączniaka. Co prawda w zeszłym roku było po dziewięć stopni mrozu, ale korzeń, zobaczcie jaki długi. Udało się go wyrwać nawet. To jest ewenement. Ym, dlatego, yy, znaczy co chciałem powiedzieć, bo tak się trochę zakręciłem. Zwracajcie uwagę nie tyle co na same substancje, inaczej. Nie kierujcie się tylko jakby doborem danego produktu, bardziej zwróćcie się na to, jako, zwróćcie uwagę na to, jaką mamy substancję aktywną i do tego dostosowujcie się z terminem zabiegu. Udało mi się jakoś wybrnąć z tego galimatiasu słownego, bo możemy wybrać najlepszy produkt, który będzie zawierał w swoim składzie w większości triazole. Zastosujemy go w niewłaściwych warunkach pogodowych i powiemy, że to jest dziadostwo, bo nie zadziałało, a my popełniliśmy błąd. A możemy kupić tańszy produkt, ale trafimy w okienko czasowo, trafimy w fazę rozwojową i zabieg będzie w stu procentach skuteczny. Dlatego to od nas poniekąd zależy skuteczność preparatów. Oczywiście te dobre preparaty mają jakieś tam, jak to się ładnie mówi, safenery, adiuwanty i tak dalej, które gdzieś tam te ludzkie błędy w jakiś sposób próbują e, załagodzić. Ale to w dalszym ciągu my decydujemy o terminie zabiegu i poniekąd właśnie swoją decyzją wpływamy na jego skuteczność. Dodatkowo zwróćcie uwagę fakt na zmianowanie produktami. Jeżeli siejemy pszenicę po pszenicy, to warto sobie zrobić rotację. Ja u siebie taką rotację również będę wykonywał, dlatego też wspomniałem, że to na tym polu będzie input, a na innych rozwiązania będą też troszeczkę inne. Nie zawsze udaje nam się zrobić tak, żeby może sama substancja się nie będzie powtarzać, ale na przykład mm, Będzie w tej samej grupie działania, czy o tym samym systemie działania, co ta, chociażby nazwa jest inna, ale co ta, co z zeszłego roku, więc na to warto też zwracać uwagę. Nieraz nie mamy możliwości aż tak dużego wachlowania, bo po prostu tych substancji jest coraz mniej. Raczej zabiegu żadnego insektycydem tutaj w obecnej chwili nie planuję. Dołożę oczywiście mikro. Tu ja będę prawdopodobnie na tym polu robił swoją mieszaninę. Żadnego fosforu i tak dalej na start nie będę mu dodawał, bo tak jak wam ostatnio mówiłem, te pszenice się zrobiły, były takie nieładne, brunatne, jakieś tam fioletowe. Zrobiła się fajna pogoda, ciepło, wilgotno, rośliny pociągnęły azot, wszystko wróciło do normy, więc nie ma co szaleć. Dodatkowo pola częściowo, znaczy akurat to i tamto, znaczy to jest całe po oborniku, tamto częściowo po oborniku, więc jakieś tam zapasy mikro mają gdzieś tam w glebie. To chyba na tyle, żeby nie przedłużając. Warto chodzić po polach. Ja na tamtym polu widziałem gdzieś tam pojedyncze samosiewy rzepaku. Jeżeli byłyby to pojedyncze samosiewy rzepaku, które gdzieś tam są w fazie liścieni w chwili obecnej, to nie ma tragedii. Zresztą rzepak nie jest trudny w zwalczeniu w razie czego, no bo jednak jesień mieliśmy dosyć długą, prawda? <clears throat> Czy tą zimę, zima przyszła późno, więc no raczej ciężko, żeby tak długo substancje aktywne działały. No mnie ratuje też to, że te pszenice są no, wyrośnięte dosyć, więc zagęściły łan. Dlatego tym wszystkim chwastom będzie troszeczkę teraz trudniej wyjść, ale warto sobie pochodzić, popatrzeć, bo azot podaliśmy, te chwasty też będą czerpały z tego azotu, który damy. Będziemy robić tę jedynkę z jakimś dokarmianiem, więc również te chwasty będą to ciągnęły. Nie mówię oczywiście, żeby teraz już jechać z zabiegiem jakimś tam poprawkowym na chwasty, ale żeby pójść na pole i sobie zweryfikować i żeby właśnie zwrócić uwagę na temperatury. Pamiętajcie również, że po zabiegach chociażby przez dwa dni nie powinno być przymrozków. Jeżeli będzie trzeci dzień przymrozek, to pal licho. Nic się złego nie stanie. Ale jak w ciągu dwóch dni przyjdzie przymrozek, to może być problem. Mogą raz, że nie zadziałać nam produkty, a dwa, że może dojść do przypaleń i wtedy robią się nam takie żółte końcówki, a to jest wynik tego, że właśnie substancje, na przykład tu antywylegacz właśnie, on się bardzo wolno przemieszcza w roślinie i on zostaje gdzieś tam na czubkach liści. Tam jest większa kumulacja tego produktu, tej substancji i powoduje on przypalenia. Ja miałem tak w zeszłym roku na jednej pszenicy. Co prawda summa summarum ona finalnie dała bardzo ładny plon, ale bardzo brzydko to wyglądało. Z podwórka widziałem dwadzieścia hektarów rudej pszenicy i o dziwo nie przypaliłem jej R S M-em, a właśnie przypaliłem ją T jeden. A nie, przepraszam, wtedy przypaliłem R S M-em. Tak, wtedy przypaliłem, z trzy lata temu przypaliłem sobie T jeden. Dlatego e, w, Pamiętajcie, uprawiamy, yy, już trochę czasu minęło, pieniędzy troszeczkę zainwestowaliśmy, swojego czasu, yy, nie spierdzielmy sobie uprawy przez jakąś tam źle podjętą decyzję z zabiegiem. Nieraz warto się wstrzymać niż pojechać za szybko, chyba że naprawdę trafi takie okienko pogodowe, bo pogoda jest bardzo różna. W zeszłym roku mieliśmy taką, taką niesprzyjającą pogodę, że trzeba było naprawdę wstrzeliwać się w te okienka. Komu się udało, to było super, komu nie, to sobie poprzypalał. I to też nie jest tak, że jak sobie przypalimy, to zaraz jest tragedia, bo tak jak mówię, ja w zeszłym roku sobie taką pszenicę przypaliłem R S M-em, była ruda, a mimo wszystko dała ponad dziewięć ton, więc, yy, więc tragedii nie ma, tak? Jeżeli wszystko jest zrobione na czas, to powinniśmy być wszyscy zadowoleni z tego. Rozgadałem się, miało być krótko i... Dobra, kończę. Trzymajcie się, cześć.